Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to kolejny odcinek z Farm- Zagrajmy w Farming Simulator dziewiętnaście. No i co, w tym odcinku chciałbym tutaj dokończyć robienie zadania na polu, oczywiście polu, gdzie ja jestem, na polu numer trzy. Jest to <clears throat> zadanie prasowanie belcza, tutaj oczywiście skosić trawę, następnie osuszyć za pomocą przetrząsacza i tak dalej, i tak dalej, każdy wie, o co chodzi. No i co? Dzisiaj jest dzień, gdzie się zaczyna ogólnie, no już zacznę temat, który miałem poruszyć, potem odpowiem Wam na parę pytań, które tam mi żeście zadawali w komentarzu i w ogóle do, zacząłem dostawać, a nie, nie podpiąłem tego, co trzeba. Zacząłem dostawać parę maili, ale to nieważne. Dobra, nagrywam to w niedzielę, jest dzisiaj dziewiętnasty i dzisiaj i o czternastej, ja to nagrywam o dwunastej, o czternastej się zaczyna FarmCon i teraz nie wiem, kiedy ten odcinek zobaczycie, czy zobaczycie go przed, czy po, bo nie mam pojęcia, czy ja dzisiaj żadnych nowych informacji nie będę musiał wypuszczać, bo wiecie, jak to ze mną jest, wiecie, jak to było, jak ktoś jest starszym widzem, wiecie, jak to było ze mną, jak nagrywałem Farminga jeszcze siedemnaście. Pamiętacie, jak to było z informacjami do Farminga oczywiście dziewiętnaście? O Farmingu dziewiętnaście praktycznie nagrywałem informacje, co się w tym farmingu znajdzie z każdym gameplayem i najlepsze było to, że startowałem w tym wyścigu szczurów, kto pierwszy wrzuci jakieś informacje i zawsze byłem pierwszy. Pamiętam, że bo jest paru youtuberów, którzy wrzucają ogólnie właśnie takie nowości, newsy z farminga, yy, ogólnie informacje, jak wychodzi nowy farming, to nagrywają yy, oczywiście yy, całą tą, yy, no jak to się mówi, yy, no prezentację traileru, oceniają ten trailer. To ja to też po prostu robiłem i zawsze byłem w tym pierwszy, bo nagrywał to prawdopodobnie Kador. No oprócz Kadora to jeszcze parę innych osób to nagrywało, ale ja zawsze jakoś byłem, nie wiem, starałem się być pierwszy i bardzo często było tak, że no byłem pierwszy, no nie? I pamiętam, że czasem były nawet takie, takie zdania, że ja to kopiuję czy coś takiego, a to była nieprawda, bo ogólnie nawet jest data wrzucenia danego filmu, gdzie ja byłem po prostu pierwszy, a osądzano mnie o to, że yy, Kador był pierwszy. No jakim cudem Kador mógł być pierwszy z jakimiś informacjami, skoro wrzucił je dzień później ode mnie, więc, więc no. Ale to w sumie nieważne. Yy, ważne jest to, że dzisiaj jest właśnie ten dzień, kiedy zaczyna się FarmCon dwadzieścia i w końcu może coś się dowiemy o nowym farmingu. A mówię, że może się coś dowiemy, bo niby na Twitterze Giantsa było coś powiedziane o tym, że yy, dowiemy się o paru rzeczach, o jakichś tam D L C, które może nadejdą do dziewiętnastki jeszcze. Yy, I no, że dowiemy się czegoś o nowym farmingu, ale nic więcej nie zostało tam powiedziane. Ogólnie ciekawostką jest to, że Farming dziewiętnaście jest chyba najdłużej wspieranym przez twórców farmingiem, ponieważ żaden inny farming nie był tak długo wspierany, bo zawsze farming wychodził co dwa lata. Chociaż jak były początki, to chyba wychodził co roku, bo była ósemka, dziewiątka i potem dopiero była jedenastka, więc, więc wychodziły na początku rok po roku. No i jakoś tak. Jestem ciekawy, czy dzisiaj wypuszczę jakąś informację, bo na pewno będę chciał być pierwszy z jakimikolwiek informacjami. Chociaż znając życie, jak FarmCon trwa trzy dni, jest live z FarmCona, a że mamy sytuację na świecie, jaką mamy, chociaż nie wiem, czym się tutaj martwić, jak cała sytuacja z kolegą na K jest ustawiona i moim zdaniem to po prostu, nie wiem, było po prostu zatrzymanie ludzi w domu, no ale nieważne, to jest tylko moja opinia. No to po prostu yy, będzie z tego live, jakby z tego FarmCona. No zobaczymy, jak to będzie. Jestem ciekawy, czy wyjdą jakieś nowe informacje. Yy, I czy może pokażą jakieś screeny z nowego farminga, bo kurde, mogą nad nowym farmingiem pracować. Giants na pewno pracuje nad nowym farmingiem. Chociaż yy, dużo się mówiło o tym, że yy, dziewiętnastka będzie tym ostatnim, ale dziewiętnastka na pewno nie będzie ostatnim farmingiem, bo po co zabijać kurę, która złosi, znosi złote jaja? Ja zawsze to powtarzam. No nie? No, więc zobaczymy, czego się z tego FarmCona dowiemy. Ja na pewno będę, nie będę na tym streamie siedział, bo ten stream będzie trwał dwadzieścia cztery godziny. No ale może czegoś nowego się o tym streamie dowiemy. Nie wiem, czy wy to oglądacie przed tym streamem, ale wy to na pewno ten filmik, co teraz nagrywam, to oglądacie już po, po, po tym streamie albo w czasie trwania tego streama, z tego FarmCona, więc nie wiem. No, więc nie wiem, jak to, jak, jak to wy, wy interpretujecie teraz czas, więc nie, nie mam pojęcia. Co ja miałem wam jeszcze za y, temat y, powiedzieć? A właśnie, dużo, dużo mam komentarzy i nawet maila dostałem, że z propozycją montażu filmów, że y, mi mielibyście montować filmy, znaczy w sensie widzowie. Szczerze, to jest więcej pierdolenia kota w bambus niż wam to się wydaje. Sorry, że przekląłem, ale taka jest prawda. Bo słuchajcie, jak ja bym wam musiał, po pierwsze, żeby, żebyście wy mi zmontowali film, to ja bym musiał, musiał wam ten materiał przesłać, to jest po pierwsze. A że mój internet na razie nie mam światłowodu, bo jak była cała ta sytuacja z kolegą na K, no to mój dostawca internetu Margonet stwierdził sobie, że, że jeszcze mi tego światłowodu nie podłączą, a na radiówce mam gówniane wysyłanie, bo mam tylko dwa megabit, dwa i pół megabita na sekundę, więc nie ma sensu, żebym ja wam to wysyłał, potem wy byście mi... Bo z pobieraniem nie mam, nie mam problemu, bo mam to dwadzieścia megabitów, nie? Pobierania, więc to nie, nie, ma, nie byłoby z tym problemu, bo pobieranie to jest nie problem, ale wysłać to przeze mnie to by był problem i potem jeszcze raz to wysłać na YouTube'a, to jest dwa razy więcej roboty niż wam się wydaje, no nie? Jakbym miał światłowód, to co innego, ale to jest po pierwsze.
Po drugie, ja nie chcę, żeby mi ktoś montował filmy, bo ja wolę robić to sam i wolę robić to tak, jak ja chcę. Dodać sobie, co ja chcę, a nie, nie wiem, siedzieć i pisać z tym, co mi ma zmontować ten film, co mi ma dać do tego filmu, jaki ma tutaj dać efekt, czy coś, bo ja sobie to mogę sam przecież nałożyć. Ja wiem, że może ktoś, kto by mi to montował, zrobiłby to, nie wiem, w Adobe Premiere Pro albo... Chociaż Adobe Premiere Pro, ja znam ten program, ja znam podstawę tego programu, bo był czas, kiedy montowałem w Adobe Premiere, ale zrezygnowałem z niego, bo stwierdziłem, że no dobra, jak się nagrywa gry, to po co mam montować w Adobe Premiere, który, no nie oszukujmy się, jest do bardziej profesjonalnego montażu, bo jednak jak montuje się gry, no to po co, po co gry montować w Adobe Premiere? Ja rozumiem jeszcze, jakbym nagrywał gry tak jak nagrywa, nie wiem, powiedzmy Karolek, o. Jak ktoś Karolka oglądał albo coś, no to wie, że tam czasem są przebitki na kamerę, trochę na niego, yy, trochę na grę, trochę na niego i tak dalej, no to dobra, no to jakiś tam fajny efekt trzeba nałożyć, no nie? Ale szczerze, ja wolę swoją starą, dobrą Camtasię, w której montuję już, no, od dobrych pięciu lat. No i ten program mam w małym palcu. Ja wiem, może on nie jest jakoś bardzo zaawansowany jak Adobe Premiere, czy Sony Vegas, czy DaVinci, czy też Final Cut i wiele innych programów. Ale po prostu no ta Camtasia mi najbardziej leży, bo szczerze, jeżeli miałbym nagrywać na YouTubie inny content, no to dobra, zainstalowałbym sobie tam, nie wiem, albo Final Cut, albo DaVinci Resolve, bo słyszałem, że DaVinci Resolve jest fajny, bo dobrze zoptymalizowanym programem. Ale chyba wróciłbym jednak do Adobe Premiere, bo ja trochę w Adobe Premiere montowałem i mam y, jakieś tam podstawy montowania w y, tym Adobe. Y, w sensie możecie mi też napisać w komentarzach, co wam się w Camtasii nie podoba. W sensie, czy wam się w tym programie nie podobają, nie wiem, przejścia, czy wam się nie podobają chmurki, yy, czy wam się tekst nie podoba w tej Camtasii, czy może też jakość. W sensie ja za jakość nie odpowiadam, bo sami wiecie, że YouTube gównianie, yy, YouTube gównianie, no, prze, przerenderowywuje, jak to mogę tak powiedzieć, przerendowy, kurde. No wiecie sami, no wrzuca się film na YouTube'a, no to oni to swoją jakość przekształcają. To po prostu YouTube gównianie farminga przekształca i, i to każdy farmingowy YouTuber wie. Więc po prostu moim zdaniem yy, moim zdaniem jakość to tutaj nie ma sensu, w jakim bym montował. No wiadomo, no Camtasia ma tylko yy, jedyną opcją w Camtasii jest, wiadomo, rendering w Full H D. No i w sumie tyle starcza, bo nie będę wam przecież w cztery K tego renderował, jak nawet no mój program, którym nagrywam, nie ma nagrywa, chociaż może i ma, ma nagrywanie w cztery K, sorry, tylko to zależy już od sprzętu, bo nagrywam GeForce Experience i to wiecie już od, nie, od, od dawna. No.
A te, a nie oszukujmy się, dwudziestopięciominutowy film, który wam teraz nagrywam, czy tam trzydziestominutowy nawet, czy ta-, czasem dochodzi do czterdziestu, no to nie oszukujmy się, ale no jednak ten film trochę waży, yy, żeby go przesłać. No on waży około tam dziesięć giga powiedzmy, nie? No więc, yy, tak to wygląda, jeżeli chodzi o, e, Camtasię, więc, e, a po trzecie to po prostu ja wolę filmy robić, e, sam montować i sam robić miniaturki, bo miniaturki też żeście mi pisali. Już miałem kiedyś tak, że ktoś mi się zgłosił, że robił miniaturki, no i co? Robił mi miniaturki i ten gość... O, o coś mi się głos <clears throat> załamał. E, ten gościu robił mi miniaturki i co? Się okazało, że, e, przeszedł pewien film, e, e, który ja wam, ja wam może, może wy się domyślicie, w którym momencie ja nie robiłem miniaturek, tylko ktoś mi robił. E, był moment, gdzie, e, chciałem zrobić film, e, czy Farming Simulator dziewiętnaście to ostatni farming. No i wy ten film bardzo dobrze pamiętacie, e, jak ktoś go oglądał. No i ja pod niego robiłem miniaturkę, a miał mi zrobić ktoś inny. I się okazało, że ja tą miniaturkę lepiej zaplanowałem i lepiej zrobiłem, lepiej ona to ona wyglądała niż ten, kto mi miał ją robić. Bo ja miniaturki robię w Adobe Photoshop, no nie? W wersji dwa tysiące dziewiętnaście. I ten program też mi bardzo leży i no i też Photoshopa można powiedzieć, że mam w jednym palcu, no nie tylko czasem robić miniaturki pod farminga to też jest takie, takie no coś trzeba dać clickbaitowego, no nie? No, no wiadomo. No więc ja wolę robić sam, wol-, miniaturki wolę montować sam, e, bo sprawia mi to przyjemność i, i po prostu jest większa satysfakcja, jeżeli robi się to po prostu miniaturki samemu, no nie? Taka jest kolej rzeczy i taka jest prawda. No, więc, y, dlatego nikt mi nie będzie, dlatego nie piszcie mi maili o robienie miniaturek i o, o montowanie filmów, bo na pewno jak wam, nawet jak, jeżeli wam odpiszę, bo odpisałem tamtej osobie, która mi napisała, no, no, to ja odpiszę wam, że nie jestem zainteresowany, bo ja wolę robić to po prostu samemu. No. Ktoś w ogóle mi napisał w komentarzu, że, e, tutaj w tej serii mam lepszą dykcję niż normalnie miałbym na przykład na top dziesięć, gdzie powinienem czytać z kartki. Taka jest prawda, że ja w ogóle nie czytam z kartki, bo ja kartki nie uznaję, bo ja nie jestem jak nasz prezydent, że da się mu kartkę, on podpisze. <laughs> Nie, no to był żart oczywiście, nie, nie gadamy o polityce. Ja jeszcze nie mam prawa głosu w tym kraju, bo nie jestem pełnoletni, więc, że tak powiem, nie będę się na tematy polityczne wypowiadał, dlatego że, jak już powiedziałem, nie mam prawa głosu w tym kraju jeszcze. Ale za rok będę, za rok i jeden miesiąc będę miał prawo głosu, więc wtedy się będę mógł wypowiadać, ale na razie na tematy polityczne nie gadamy. No. Więc o wyborach nie rozmawiamy na tym kanale na razie. Może jak będę miał to prawo głosu, to, to, to będziemy się tam wyzywali w komentarzach, kto za kim jest, nie? Nie no, oczywiście nie będziemy się tam wyzywali. No.
Ale ładnie naszego prezydenta tam Rosjanie sprankowali, jeżeli ktoś wie, o co chodzi z tym telefonem. A ja, ja w ogóle słyszałem, że do prezydenta jest, do prezydenta jest się łatwiej dodzwonić niż do P Z U, czy do zusu, czy, czy jakoś tak to było z tym żartem. No już nie pamiętam, nieważne. No ale w sumie, no jakoś tak, no nie. Ym. No i co? Powiem wam tak, zobaczymy, jak będzie z tym Farmconem dzisiaj. W ogóle przez trzy dni, bo chyba Farmcon trwa trzy dni, czy jakoś stream trwa dwadzieścia cztery godziny. Ja to nie wiem. To jest tak na spontanie chyba ten Farmcon robiony. To jest chyba Farmcon robiony online, mi się wydaje. A jestem ciekawy. Ale szczerze powiem wam coś tak naprawdę, że gdyby miał serio wychodzić nowy farming, to on by musiał być naprawdę jakoś, nie wiem, musiałoby to zrobić wrażenie wow, bo nie oszukujmy się, jak wychodził Farming dziewiętnaście, ja tak się bardzo jarałem tym, tymi screenami z farminga, że to o, taka grafika zajebista będzie i tak dalej, o, ale tutaj będą maszyny, no nie. A tak szczerze powiem teraz, że ja nie będę tak, yy, tak delikatnie podchodził do sprawy, bo, bo co można jeszcze we farmingu dodać? No co, no fizykę gleby i niszczenie się maszyn, no ale tego nie zrobią na sto procent, no. Bo ja już nie wierzę w to, żeby, nie wiem, prędzej, no nie wiem, co, do czego ja mogę porównać. Prędzej, prędzej ja sobie kupię R S sześć Performance, niż Giants doda fizykę gleby do farminga. No nie. Więc, y, więc no. Więc moim zdaniem nigdy tej fizyki nie będzie, bo jednak farming to jest gra, która się czymś wyróżnia tym, że fizyki gleby nie ma. Że jest płaska ziemia jak stół i to pasuje w sumie. A farminga się fajnie gra, bo można sobie z widzami pogadać. Tutaj robię tą, bo ja to ogólnie to zadanie, które tutaj robię, tak przerwę na chwilę temat, to zadanie, które tutaj robię, to ja robiłem sobie tak o, tak sobie grałem luźno, to tak pomyślałem, że robię, dlatego ja tutaj na odcinku mm, dokończam. Tamto ze zbożem, co kosiłem w poprzednim odcinku też, y, też, y, dokończyłem już robić tamto zadanie. No. No i tak w sumie to powiem wam, że powiem wam, że yy, mi się wydaje, że nie dodadzą fizyki gleby do następnego farminga, ale powiem wam tylko tyle, że jeżeli będą wychodziły jakieś nowe informacje, jakieś nowe screeny, ja już się tak, tak nie będę tym, ja-, będę się jarał, jeżeli coś dodadzą do tego farminga rzeczywiście zajebistego, ale jeżeli ten farming będzie jakiś odgrzewatym, serio odgrzewanym kotletem, bo ja serio próbowałem tego farminga dziewiętnaście jakoś wybronić, że to nie jest odgrzewany kotlet i to jest dużo lepsze od siedemnastki, no to powiem wam szczerze, że do nowego farminga będę podchodził bardzo krytycznie i no zobaczymy, co nowego dodadzą nam twórcy, bo jeżeli za podstawkę po premierze Farminga dziewiętnaście płaciliśmy jakieś... Mm, ile płaciliśmy? sto trzydzieści złotych, sto czterdzieści za podstawkę, za normalną wersję, za, za kolekcjonerską dwie i pół stówy. Ja mówię o wersji na P C tam, że płaciliśmy tam chyba sto pięćdziesiąt złotych jakoś. Yy, no to powiem wam szczerze, że Powiem wam szczerze, że tak naprawdę mi się wydaje, że za to to nawet ze sto sześćdziesiąt złotych będą chcieli zawołać za nowego farminga, albo ze sto osiemdziesiąt nawet. Zobaczymy. Ale Farming dziewiętnaście jest tak rozbudowanym już tym farmingiem, że ja nie wiem, co by musieli... Kurwa, twarz, sorry. Yy, Farming dziewiętnaście jest tak ro-, rozbudowanym farmingiem, że ja nie wiem, co by musieli... Ym, no co jest? No dobra, nieważne. Farming dziewiętnaście jest tak rozbudowanym farmingiem, że ja nie wiem, co by musieli dodać do nowego farminga, żeby mnie to zaskoczyło albo dało mi jakiś efekt wow. No nie? Bo naprawdę na razie Gianci mnie jakoś za bardzo no nie zaskoczyli nowymi D L C, bo dużo ludzi mnie też skrytykowało za to, że ja tak pojechałem po tych nowych D L C, które wychodzą, te Anderson, jakieś tam paki, yy, jakieś Burgulty. Tak szczerze, no nie oszukujmy się, te Burgulty, te całe, e, Andersony, te D L C, no to są tylko jakieś kultywatory, jakieś presy i nic więcej. Jak nie oszukujmy się, są dobre mody na ModHubie, które mi to lepiej zastąpią niż takie Burgold i po co ja mam płacić? Za, ja rozumiem jakby to, ja, ja rozumiem D L C Platinum, bo sam kupiłem D L C Platinum, bo jednak te klasy się przydawają, no nie? I to D L C nawet nie było drogie, bo do wersji pudełkowej, przynajmniej do wersji pudełkowej, bo ja mam wersję pudełkową Farminga dziewiętnaście. Yy, to też kupiłem wersję pudełkową D L C, bo, in-, yy, bo mogłem też pobrać z, z oryginalnej strony, ale kupiłem wersję pudełkową. No i zapłaciłem tak lekko ponad pięćdziesiąt złotych i powiem szczerze, że to nie jest duża cena jak za taki dodatek, za tyle klasów. No dobra, nie było mapy, yy, która była w poprzednich nam Platinum, czy też Titanium, jak to się tam mówi. Yy, no ale powiem szczerze, że fajne D L C klas i, i spoko, i ta cena jest adekwatna, no ale też płacić te trzy dychy za, za Burgulta, czy też za ten, czy to się opłaca? No powiedzcie sami, no nie lepiej sobie pobrać jakiegoś paka z modów, yy, z ModHuba, i już nie mówię o tych stronach, dobra, tych innych, bo tam rzeczywiście mogą być zbugowane jakieś te kultywatory, tak jak pisaliście, ale ja mówię o ModHubie chociażby, czy też o jakimś, y, L S Worldzie, czy F S dziewiętnaście Mods. Akurat tam można to spokojnie moim zdaniem pobierać i, i bez, bez stresu, no nie? Bo się nic w sumie tam, no nie stanie. No. I, i, i czy to jest sens płacić za to D L C, więc nie wiem, jakie Giants jeszcze wypuści D L C do dziewiętnastki, bo na pewno do dziewiętnastki jakieś D L C jeszcze wyjdzie. No ale trzeba pogratulować twórcom tego, że to, ta gra ma wsparcie ciągle, bo, bo zawsze tak było, że jak wychodzi, były n-, informacje już do nowego farminga wychodziły jakieś, no to ta gra nie miała wsparcia. A tutaj widać, że jeżeli na Farmconie coś powiedzą no, o nowym farmingu, to Farming dziewiętnaście jeszcze będzie miał wsparcie, bo jakieś D L C na pewno jeszcze wyjdzie, jakieś grube na pewno. I mi się wydaje, że ostatnie D L C jakie wyjdzie, to nam coś grubego doda. No nie? Ta, ta, tak mi się wydaje.
Ale to zobaczymy, jak, jak to będzie z tym dodawaniem tego wszystkiego do tej gry. Bardzo mnie to ciekawi w sumie. Co jeszcze do tej dziewiętnastki dodadzą? Bo tak w sumie tutaj nie ma co dodać, no. No Ursusów w ogóle tutaj nie ma. Kurde, boli to trochę, że usuwają z poprzednich farmingów rzeczy, czy że, że większość to trzeba z modów pobrać teraz, niż żeby było od razu w grze. Żeby gra była wielkim, jednym wielkim symulatorem, a, a ta, tak naprawdę dostajemy coś, co, co nie ma czegoś z poprzedniej części, no nie? Na przykład wiatraki, no to możemy sobie pobrać z modów, a, a mieliśmy, mie, mieliśmy wiatraki już w poprzednich częściach. No więc szkoda. No ale co, no jeżeli Giants chciał rozbudowywać yy, ModHuba, no to po coś tego ModHuba rozbudowali, żeby, żeby coś z niego ściągać, no nie? No, więc tak to mniej więcej wygląda. Mm, ja wam miałem chyba coś jeszcze mojej dyk-, dykcji dokończyć. No ogólnie tak jest, że ja kartki nie uznaję i po prostu po prostu tutaj jak do was gadam, to gadam z głowy i w sumie na top dziesięć też się staram gadać z głowy. Ja wolę gadać z głowy. Taką większą satysfakcję dodaję. A jeszcze jak będę czytał z kartki, to to będzie tak sztucznie brzmiało. Naprawdę, ej, nie oszukujmy się, ale jak się czyta z kartki, to tak sztucznie brzmi, a jak wam czy-, a jak mówię z głowy, to to jest tak kurde fajnie się tego jednak słucha. Chociaż jak czasem się zatnę, no to rzeczywiście coś tam ten, ale takich wpadek w sumie jest coraz mniej. No. Więc w sumie zobaczymy, czy wyjdą dzisiaj jakieś nowe informacje do Farminga dwadzieścia jeden, czy w ogóle to się będzie nazywało Farming dwadzieścia jeden, od tego zacznijmy. Bo Giants tak szybko nic nie zdradzi. Żadnego takiego przecieku nie dostaniemy. Ale szybciej to może od firm, które współpracują z Giantsem, możemy dostać jakieś informacje o, o nowej grze. I, i w sumie to tyle, no nie? Więc tak dzisiaj w sumie większość odcinka to o tym Farmconie przegadałem. Ale mówię, musieliby serio dodać coś, coś serio grubego, żeby, żeby mnie nowy farming zaszkocił, za-, zaskoczył, bo grafika to nie wszystko. Bo nie oszukujmy się, ten silnik Giantsowy to on już jest tak wytężony na tą grafikę, że, że ja nie wiem, musieliby chyba nowy silnik napisać. No, no to jest dużo rzeczy do dodania do tej gry jeszcze. Kurde.
Hmm. Ja to mam powo-, albo, albo ja się ogólnie starzeję, no nie? Chociaż to jest bardzo prawdopodobne. Albo po prostu mi się wydaje, albo nie wiem. Albo kiedyś mi ten farming sprawiał większą satysfakcję, co nie zmienia faktu, że ja tą grę cały czas lubię i dalej ją będę lubiał. Ale po prostu chodzi o to, że kiedyś ta gra dawała większą satysfakcję, bo jednak twórcy trochę lepiej do tego gracza podchodzili, a teraz to tak na wywaleniu mają. Chociaż ostatnio wyszedł ten patch jeden sześć. Co tam jakieś fiksy wprowadzał. No, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co powiedzą o nowym farmingu, bo dużo się mówi o tym, że, że, że właśnie nowy farming wyjdzie bez numerka, czyli będzie się nazywał Farming Simulator i tyle. No ale w sumie mam pomysł na D L C do dziewiętnastki, na takie ostatnie grube D L C. Jakieś, nie wiem, D L C Old Farm by się nazywało, że na przykład dodaje nam mapę ze starych czasów, no nie? Dodaje nam mapę ze starych czasów, mas-, maszyny ze starych czasów, sklep też ze starych czasów, tam z paroma starymi maszynami jakimiś. No i sobie zamiast być w farmingu dziewiętnaście, to sobie jesteśmy, nie wiem, gdzieś w Stanach Zjednoczonych, powiedzmy, albo w Polsce nawet. I mamy do dyspozycji tylko te stare maszyny, tam powiedzmy do, nie wiem, do dziewię-, do lat dziewięćdziesiątych i powyżej lat dziewięćdziesiątych nie mamy żadnych nowszych maszyn do kupienia, czy tam lat osiemdziesiątych, o, jeszcze. W sumie fajne by było takie D L C, zagrać sobie w Farminga dziewiętnaście, ale jednak na dodatku jakimś tam powiedzmy Old Farm, gdzie mamy te mm, stare maszyny. Chociaż wiem, że na zagranicznym YouTubie ktoś już z modów zrobił taką serię. Yy, ale, ale to w sumie, ale to w sumie nie to samo. No. Więc w sumie mam pomysł na D L C, ale czegoś takiego chyba nawet nie zrobią, bo kiedyś w jakimś wywiadzie, już nie pamiętam co to był za wywiad, w jakimś wywiadzie tam się właśnie pracownika Giantsa dopytywali, czy by może nie zrobili w jakichś starych czasach tego farminga, ale chyba nie zrobią, bo oni wolą iść chyba w nowoczesność, bo to się chyba bardziej sprzeda i to jest w sumie prawda, bo większość takich młodszych ludzi to by chciało grać na tych jak największych, jak najbardziej nowoczesnych maszynach, a jednak ktoś starszy, no to chciałby sobie tam trochę pograć na tych starszych. No ale w sumie od tego są też mody, nie? Żeby pobrać tam jakiegoś Ursusa starego albo, albo coś. Dobra, ja skończę to presować i się będziemy żegnać, bo też żeby to za długo nie trwało. Bo jak wiecie, mój internet jest taki, jaki jest.
I się tego nie zmieni. Hmm. No, a ja sobie to poza odcinkiem po prostu jak będę miał tam, będzie mi się nudziło albo będę miał chwilę, to sobie to po prostu dokończę. Yy, ale wam powiem tylko tyle, że miał wyjść kiedyś taki polski symulator. Miał być to po Polish Farming, to się miało nazywać. I to już z dwanaście lat, dwanaście lat film na YouTubie jest o tym. Ale projekt chyba został zawieszony, bo stwierdzili, że to się nie sprzeda. No i w sumie chyba by się tak za bardzo nie sprzedało za granicę. Bardziej by się to w Polsce sprzedało. Ale no nie oszukujmy się, farming jest najlepszy. I kiedyś na pewno zrobię o tym film, dlaczego jest tak, a nie inaczej, bo już coś planuję, ale nie zdradzę wam. Zobaczycie na YouTubie, jakie, o jakie filmy mi chodzi, bo planuję takie fajne nagrać. No dobra, tutaj kończymy to presować, ja ten ciągnik jeszcze tam pojadę, nim odstawię i się będziemy żegnać, nie? Bo jest już chyba z dwudziesta piąta minuta albo z trzydziesta. Dobra. Kurwa. Trzeba to wyładować. Kurwa. Gdzie to jest? A dobra, Y się. Ja już zapomniałem, jak się presę rozładowywało, czajcie? Dobra, jedziemy. Jedziemy odstawić presę. I się będziemy żegnali. Tutaj. Mm, mhm. Dobra. Jedziemy tą presę gdzieś odstawić. Albo niech se stoi tutaj. Albo dobra, odstawimy. Albo dobra, niech stoi tutaj, bo ja do miniaturki zrobię. Dobra, więc ja już nie przedłużam. Myślę, że odcinek Wam się podobał. Piszcie komentarze, może na parę pytań poodpowiadam, jeżeli w komentarzu jakieś będą pytania ciekawe. Ja już nie przedłużam. Żegnam się z Wami. Mówił Nocur. Subskrybujcie, łapkujcie. Cześć, na razie.